Wyobraź sobie na chwilę, że potrafisz spojrzeć wstecz nie tylko na lata swojego obecnego życia, ale na wszystkie życia, jakich doświadczyła twoja dusza. Wyobraź sobie, że rozumiesz, iż każdy ból, każde rozczarowanie, każda emocjonalna rana, którą nosisz dziś, nie jest tylko wynikiem tego, co wydarzyło się wczoraj lub w zeszłym roku, lecz wzorców, które twoja dusza powtarza od wieków. To głęboka prawda, którą Edgar Cayce, wielki jasnowidz, ujawnił poprzez swoje czytania: nasze obecne cierpienia są odbiciem nieprzerobionych lekcji cykli, które uporczywie powtarzamy życie po życiu, aż w końcu obudzimy się do świadomości potrzebnej, by je przerwać. Sigmund Freud, ojciec psychoanalizy, choć pracował z bardziej materialistycznej perspektywy, dotknął podobnych prawd, mówiąc o tym, jak nasze traumy z dzieciństwa kształtują naszą dorosłą osobowość. Ale czego Freud nie wiedział, lub może intuicyjnie przeczuwał, była chwila głębokiego wglądu, to, że te wzorce nie zaczynają się w dzieciństwie tego życia. Są niczym złote nici łączące jedno życie z drugim, niosąc ze sobą wspomnienia, lęki, rany, a także błogosławieństwa, które dusza gromadzi w swojej ewolucyjnej podróży. Kiedy odczuwasz niewytłumaczalny ból odrzucenia, kiedy doświadczasz nieproporcjonalnego smutku wobec pozornie prostych sytuacji, kiedy powtarzasz te same błędy w relacjach, raz za razem, wiedz, że twoja dusza próbuje ci coś pokazać. Sepse, spojrzyj głębiej. Ten ból, który odczuwasz teraz, już kiedyś czułem. Ta osoba, która cię rani, już się spotkaliśmy w innych życiach. Ten powtarzający się wzorcek to okazja do uzdrowienia, którą wszechświat oferuje ponownie. Pierwsza strategia psychologiczna, której nas nauczył Freud i która zyskuje wymiar duchowy, kiedy patrzymy na nią oczami Cayce'a, to rozpoznawanie mechanizmów obronnych. Ale nie tylko jako konstrukcji mentalnych stworzonych przez dzieciństwo, lecz jako energetycznych tarcz, które nasza dusza rozwinęła w ciągu wielu wcieleń. Kiedy stajesz się nadmiernie kontrolujący, Kiedy zamykasz się emocjonalnie, kiedy atakujesz, zanim zostaniesz zaatakowany, uruchamiasz obrony, które być może były pomocne w poprzednich życiach, ale dziś jedynie utrwalają twój ból. Obserwuj swoje życie oczami duszy. Zauważ, jak pewne sytuacje wywołują w tobie reakcje, które wydają się większe, niż zasługuje na to okoliczność. Niedobrane słowo partnera wywołuje pradawną furię. Gest odrzucenia ze strony przyjaciela brzmi jak porzucenie o kosmicznych rozmiarach. To są znaki, przesłanie twojej duszy mówiące: oto stary wzorec, oto rana, która przetrwała przez życie, czas na uzdrowienie. Druga strategia freudowska, która przekształca się w duchową mądrość, to zrozumienie przeniesienia. Freud zauważył, jak projektujemy na innych ludzi uczucia i wzorce, które należą do znaczących postaci z naszej przeszłości. Ale w świetle reinkarnacji to przeniesienie zyskuje znacznie głębszy wymiar. Nie tylko projektujesz swoją matkę na swojego obecnego partnera, możesz przeżywać dynamikę władzy, miłości i ran, których doświadczyliście razem w poprzednich życiach. Osoba, która wywołuje w tobie niewytłumaczalną namiętność, może być duszą bliźniaczą, z którą masz starą duchową umowę. Ten szef, który wywołuje twój gniew, może być kimś, z kim miałeś konflikty o władzę w innych wcieleniach. Ten przyjaciel, który się zdradza, może oferować ci okazję do nauczenia się przebaczenia w sposób, którego jeszcze nie osiągnąłeś w poprzednich życiach. Każde spotkanie jest święte. Każda rana jest bramą do uzdrowienia. Każda osoba, która wychodzi ból twojego życia, niesie ze sobą możliwość uwolnienia od starych wzorców. Trzecia strategia obejmuje zrozumienie nieświadomości, nie tylko indywidualne, ale zbiorowe i karmiczne. Freud mówił o tym, jak nasze tłumione pragnienia i lęki wpływają na nasze zachowanie. Cayce rozszerzył tę wizję, pokazując, że nosimy również wspomnienia z poprzednich żyć, dziedziczych tło duchowe, talenty i traumy, które przetrwały wieki. Kiedy odczuwasz niewytłumaczalny lęk przed porzuceniem, kiedy masz nawracające koszmary, kiedy czujesz się przyciągany do pewnych epok historycznych lub kultur, twoja dusza szepcze wspomnienia z innych istnień. Naucz się rozmawiać z tymi wspomnieniami. Nie bój się ich, ale przyjmij je z pełną miłości ciekawością. Ten lęk wysokości może być wspomnieniem śmiertelnego upadku w poprzednim życiu. Ta niewytłumaczalna pasja do muzyki klasycznej może być talentem rozwiniętym w życiu jako muzyk. Ta trudność z autorytetami może być echem prześladowań lub ucisku doświadczonych wcześniej. Każde wspomnienie duszy jest wskazówką, fragmentem większej układanki twojej duchowej ewolucji. Czwarta strategia psychoduchowa to nadanie nowego znaczenia objawom nerwicowym. Freud widział objawy jako wyrazy nierozwiązanych konfliktów wewnętrznych przez duchową soczewkę. Cayce a te objawy zyskują znacznie głębsze znaczenie, są wezwaniem duszy do uzdrowienia i transformacji. Twoja przewlekła niepokój może być prośbą twojej duszy o większe zaufanie do przepływu życia. Twoja depresja może być zaproszeniem do zanurzenia się w głębinach swojej istoty i odnalezienia swojego większego celu. Twoje ataki paniki mogą być twoją intuicją próbującą ostrzec cię przed ścieżkami, które nie służą już twojej ewolucji. Kiedy przestajesz postrzegać swoje objawy jako wrogów i zaczynasz je widzieć jako posłańców, wszystko się zmienia. Twój ból emocjonalny nie jest karą, jest duchowym G P S. Ból wskazuje kierunek twojego rozwoju. Twoje rany relacyjne nie są dowodem na to, że jesteś niegodny miłości. Są szansą na nauczenie się kochać ból w sposób czysty i bezwarunkowy. Twoje lęki nie są oznakami słabości, są zaproszeniami do rozwijania odwagi i wiary. Cayce nauczał, że sny są oknami do duchowych wymiarów, kanałami, przez które nasza dusza komunikuje się z nami i oferuje wskazówki. Kiedy wielokrotnie śnisz o tych samych osobach, miejscach lub sytuacjach, twoja dusza próbuje przetworzyć wspomnienia z poprzednich wcieleń lub otrzymać duchową wskazówkę dotyczącą obecnych wyzwań. Zacznij prowadzić dziennik snów, nie tylko po to, by analizować symbole psychologiczne, ale także, by rejestrować duchowe przesłania. Ten sen, w którym znajdujesz się w konkretnej epoce historycznej, może być wspomnieniem z poprzedniego życia, które domaga się uwagi. Ten sen, w którym zmarła osoba udziela ci rady, może być prawdziwą duchową komunikacją. Ten sen proroczy, który później się spełnił, może być rozwijającą się duchową intuicją. Twoje sny są mostami między światem materialnym a duchowym, ofertami mądrości twojej duszy dla twojej świadomej osobowości. I tu tak, podczas gdy przyswajasz te głębokie prawdy na temat duchowej natury emocjonalnego uzdrowienia, czuję, że nadszedł czas na specjalne zaproszenie. Jeśli te słowa rezonują w twojej duszy, jeśli czujesz, że wreszcie znalazłeś kogoś, kto rozumie głębię twojej duchowej podróży, to musisz pozostać połączony z tą przekształcającą wiedzą. Subskrybuj ten kanał już teraz i włącz dzwonek powiadomień, ponieważ to, czym się tu dzielimy, to nie tylko filmy, to klucze do wyzwolenia twojej duszy. Co tydzień oferujemy nowe objawienia na temat związku między psychologią a duchowością, nowe spojrzenia na to, jak leczyć rany przodków i obudzić swój prawdziwy duchowy potencjał. Twoja dusza rozpoznała tę prawdę, teraz pozwól, że nadal otrzymywać duchowy pokarm, którego tak bardzo potrzebuje. Subskrybuj już teraz, ponieważ twoja duchowa ewolucja nie może czekać. Szósta strategia psychospiritualna to zrozumienie poszerzonej sublimacji. Freud mówił o tym, jak przekształcamy destrukcyjne impulsy z energię twórczą. Z duchowego punktu widzenia ta transformacja staje się alchemią duszy. Każdy ból, którego doświadczasz, niesie w sobie ziarno mądrości.
Każda rana emocjonalna może zostać przemieniona w współczucie. Każda trauma może stać się źródłem uzdrowienia dla innych. Każda strata może obudzić głębsze połączenie z boskością. Kiedy uczysz się postrzegać swoje bolesne doświadczenia jako surowiec dla swojej duchowej ewolucji, stajesz się alchemikiem własnej duszy. To odrozucenie w miłości może obudzić w tobie większą zdolność do bezwarunkowej miłości. Ta zdrada może nauczyć cię o iluzorycznej naturze ludzkich oczekiwań. Ta strata może otworzyć tobie serce na duchowe wymiary, które wcześniej pozostały zamknięte. Każde trudne doświadczenie jest okazją do transmutacji, szansą na przemianę ołowiu w złoto w piekłu twojego serca. Siódma strategia obejmuje zrozumienie kompleksów psychologicznych jako karmicznych węzłów. Freud zidentyfikował, jak pewne wzorce emocjonalne krystalizują się w kompleksy, które wpływają na nasze zachowanie. Cayce pokazuje nam, że wiele z tych kompleksów to w rzeczywistości karmiczne węzły, wzorce energetyczne, stworzone w poprzednich wcieleniach, które muszą zostać rozwiązane w tym życiu. Twój kompleks niższości może być związany z życiem, wielopleksone było pogorszone. Twój strach przed bliskością może być związany ze zdradami miłosnymi, b poprzednich wcieleniach. Twój wzorec autodestrukcji może być echem winy, którą niesiesz w swoich czynów. Praca nad uzdrowieniem staje się zatem procesem rozwiązywania tych węzłów z miłością i zrozumieniem. Nie wystarczy tylko intelektualnie zrozumieć złe rany. Trzeba przebaczyć zarówno sobie, jak i innym zaangażowanym, poprzez wymiary czasu i przestrzeni. Trzeba wysłać miłość do swoich więzi przyszłość, zrozumienie dla dusz, które skrzywdziły się w innych życiach, i wdzięczność za lekcje, Które wszystkie te doświadczenia zaoferowały tojej ewolucji. Ósma strategia psychospirytualna to rozwój rozszerzonej samoświadomości. Freud podkreślał znaczenie uświadomienia sobie tego, co było nieświadome. Z duchowego punktu widzenia obejmuje to nie tylko stłumione treści z tego życia, ale także wspomnienia duszy, duchowe kontrakty, cele życiowe i lekcje, które przyszliśmy się nauczyć. Kiedy rozwijasz tę rozszerzoną samoświadomość, przestajesz być ofiarą okoliczności i stajesz się świadomym współtwórcą swojej rzeczywistości. Obserwuj powtarzające się w twoim życiu wzorce duchowymi oczami. Zauważ, jak pewne sytuacje nadal się manifestują, dopóki nie nauczysz się lekcji, którą niosą. Zauważ, jak pewne osoby wchodzą i w twoje życie dokładnie wtedy, gdy musisz się czegoś konkretnego nauczyć. Zobacz, jak duche wyzwania są przychodzą by parse się narzędziami niezbędnymi do ich pokonania. Ta percepcja budzi w tobie zrozumienie, że nie jesteś tu przypadkiem. Jesteś duszą na misji, uczącą się, rosnącą, ewoluującą poprzez każde doświadczenie. Dziewiąta strategia obejmuje restrukturyzację mechanizmów obronnych ego poprzez duchowe poddanie się. Freud zidentyfikował, jak ego rozwija mechanizmy obronne, aby chronić psychikę przed nie do zniesienia bólem. Ale często te same mechanizmy więżą nas w ograniczających wzorcach. Perspektywa duchowa zaprasza nas do rozwiązania tych obron poprzez poddanie się boskości, zaufanie do ewolucyjnego procesu duszy, oddanie się większemu przepływowi życia. Kiedy przestajesz kontrolować wszystko, kiedy akceptujesz, że istnieje większy plan działający poprzez twoje życie, kiedy ufasz, że twoja dusza wie dokładnie, czego potrzebuje, aby ewoluować, głęboki spokój ogarnia twoje istnienie. Nie musisz już obsesyjnie się bronić, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że jesteś pod opieką wyższej inteligencji. Nie musisz już zapobiegawczo atakować, ponieważ rozumiesz, że wszyscy robią, co w ich mocy, na swoim aktualnym poziomie świadomości. To poddanie się nie jest biernością, to odwaga tańca z życiem zamiast walki z nim.
Metoda dziesiąta i ostatnia strategia psychoduchowa, integracja poprzez bezwarunkową miłość. Freud mówił o znaczeniu integracji odszukanych aspektów osobowości. W świetle duchowym ta integracja dokonuje się poprzez bezwarunkową miłość, miłość do wszystkich części samego siebie, do wszystkich doświadczeń, do wszystkich dusz, które spotkały się na twojej drodze, nawet tych, które wyrządziły ci ból. Ta miłość nie jest sentymentalna ani naiwna, to głębokie rozpoznanie, że wszystko w twoim życiu służyło wyższemu celowi, twojego rozwoju duchowego. Kiedy obejmujesz z miłością swoje cienie, rany, błędy, ograniczenia, dzieje się coś magicznego, tracą one moc kontrolowania ciebie. Kiedy wysyłasz miłość ludziom, którzy cię zranili, rozumiejąc, że oni również są duszami w procesie uczenia się, uraza się rozpuszcza. Kiedy dziękujesz nawet za najtrudniejsze doświadczenia, rozpoznając dary, które przyniosły one dla twojego wzrostu, wyzwalasz się z roli ofiary i obejmujesz swoją moc jako świadomy twórca. Ta bezwarunkowa miłość nie oznacza akceptowania zachowań kryzysących lub pozostawania w destrukcyjnych sytuacjach. Oznacza to rozpoznanie, że możesz kochać kogoś i jednocześnie wybrać, aby nie pozwolić tej osobie dalej cię ranić. Oznacza to zrozumienie, że możesz wybaczyć, nie zapominając, że możesz współczuć, zachowując zdrowe granice, że możesz kochać bezwarunkowo, podejmując jednocześnie warunkowe decyzje o tym, z kim dzielić swoją energię i intymność. W trakcie tej podróży głębokiego uzdrowienia zaczniesz zauważać synchroniczności, te magiczne momenty, w których wszechświat wydaje się spiskować na twoją korzyść. Piosenka, która gra dokładnie wtedy, gdy potrzebujesz usłyszeć jej przesłanie. Książka, która trafia w twoje ręce w idealnym momencie. Przypadkowa rozmowa, która oferuje dokładnie wskazówki, których szukałeś. Osoba, która pojawia się w twoim życiu, przynosząc uzdrowienie, o którym nawet nie wiedziałeś, że potrzebujesz. To nie są zbiegi okoliczności, to potwierdzenia, że jesteś w zgodzie z przepływem swojej duszy, że idziesz w kierunku swojego najwyższego dobra. Kiedy integrujesz te dziesięć strategii w swoim życiu, nie stajesz się odporny na ból, stajesz się kimś, kto umie z nim tańczyć. Rozumiesz, że ból jest nauczycielem, a nie wrogiem. Rozpoznajesz, że rany są portalami, a nie więzieniami. Akceptujesz, że rozwój duchowy dokonuje się nie pomimo trudności, ale poprzez nie. Twoja dusza wybrała to konkretne życie z tymi konkretnymi wyzwaniami, ponieważ wiedziała, że masz siłę potrzebną, aby przekształcić je w mądrość. Każda osoba, która cię zraniła, była nauczycielem w przebraniu. Każda sytuacja, która złamała ci serce, była okazją do odbudowania go większym i bardziej kochającym. Każdy moment ciemności był zaproszeniem do odkrycia światła, które zawsze istniało w tobie. Edgar Cayce nauczył nas, że jesteśmy istotami duchowymi przeżywającymi ludzkie doświadczenie, a nie ludźmi, których czasami dotyka duchowość. To zrozumienie zmienia wszystko. Twoje rany nie są dowodem na to, że jesteś złamany, są znakami, że jesteś na tyle odważny, aby wcielić się w świat, w którym dusza może doświadczać intensywnych kontrastów, aby przyspieszyć rozwój. Twoje łzy nie są oznaką słabości, to święte wody, które odżywiają glebę, na które wykiełkuje twoja mądrość. Twoje blizny nie są wadami, to mapy, które pokazują terytoria, które już podbiłeś w podróży powrotnej do domu, do wspomnienia tego, kim naprawdę jesteś. Freud dał nam narzędzia do zrozumienia umysłu. Cayce zaoferował nam klucze do uzdrowienia duszy. Razem te nauki pokazują nam, że prawdziwe uzdrowienie dokonuje się nie tylko na powierzchni osobowości, ale w głębinach istoty, gdzie nasza boska esencja cierpliwie czeka na ponowne odkrycie i przyjęcie. Pewnego dnia jak stosujesz te strategie w swoim życiu, obserwuj, jak zmienia się twoja percepcja bólu. To, co wcześniej wydawało się nie do zniesienia, Staje się znośne. To, co bez nich wydawało się pozbawione sensu, uchwalnia głębokie cele. To, co w śnieg wywoływało bunt, budzi świętość. Nie stajesz się obojętny, stajesz się mądry. Nie zapierasz się swoich ran. Przekształcasz je w źródła siły i współczucia. Pamiętaj, że podróż uzdrowienia nie jest liniowa. Będą dni, w których poczujesz, że cofnąłeś się, momenty, w których dawne bóle powrócą z pełną siłą, sytuacje, które wystawią na próbę cały postęp, który, jak sądziłeś, osiągnąłeś. To nie są regresje, to spirale ewolucji, okazje do uzdrowienia, wszystkie głębszych warstwy, szanse na integrację mądrości na bardziej subtelnych poziomach twojej egzystencji. Dusza nie spieszy się. Wie, że prawdziwe uzdrowienie nie może być wymuszone ani przyspieszone. Dzieje się ono we własnym świętym czasie, jak kwiat, który rozkwita, gdy wszystkie warunki są idealne. Twoim zadaniem nie jest przyspieszenie tego procesu, ale uczenie go, ożywienie go, zaufanie mu. Bądź cierpliwy wobec samego siebie, bądź życzliwy w swoich momentach słabości. Świętuj każdy mały ruch w kierunku uzdrowienia, każdy wygląd, który przychodzi, każdy moment spokoju, który znajdujesz pośród burzy. Bo wszechświat nieustannie oferuje możliwości uzdrowienia i rozwoju. Każda osoba, która przychodzi ból si, si, każda sytuacja, z którą się zmagasz, każde wyzwanie, które pokonujesz, wszystko jest częścią większego planu, który twoja dusza doskonale rozumie, nawet gdy to, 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 że jest zdezorientowany, zaufaj temu planowi. Oddaj się tej wyższej mądrości. Pozwól się prowadzić kołczającej inteligencji, która orkiestruje twoją duchową podróż. A kiedy w końcu zrozumiesz, naprawdę zrozumiesz, że nigdy nie byłeś ofiarą, ale zawsze byłeś bohaterem swojej własnej duchowej historii. Kiedy zrozumiesz, że każda rana była portalem do mądrości, że każda strata była przebranym zyskiem, że każdy koniec był nowym początkiem, czekającym na narodziny, co świętego wydarzy się tobie. Spokój, który wykracza poza rozumienie, ogarnie twoje serce. Głęboka wdzięczność zastąpi dawne urazy. Bezwarunkowa miłość do twojej podróży, ze wszystkimi jej niedoskonałościami i pięknem, rozkwitnie jak rosa rosnąca na pustyni ludzkiej duszy. Oto obietnica, jaką życie składa każdej duszy na tyle odważnej, by podjąć podróż ku uzdrowieniu, że po drugiej stronie bólu czeka przebłysk oświecenia, czekający na odkrycie, że przez łzy ukazuje się jaśniejszy obraz rzeczywistości, że w sercu najgłębszych ran drzemią najcenniejsze skarby duchowe ewolucji. Więc pytam twoją duszę, czy jesteś gotowy przestać cierpieć i zacząć się leczyć? Czy jesteś gotów przemienić swoje rany w skrzydła i wznieść się ku wyższej wersji siebie, o której zawsze wiedziałeś, że jest możliwa?